W czerwonych kostiumach. W czerwonych kostiumach.
Cóż, dla nas to był bardzo trudny mecz z dwóch powodów. Pierwszy, tutaj klasa dla gospodarzy, bo myślę, że bardzo ciekawy zespół o dobrych indywidualnościach albo bardzo dobrych jak to ligę. No jeszcze tutaj się może za wcześnie, żeby powiedzieć, niech kolejne kolejki nam dadzą tę odpowiedź. Na pewno dobrze zorganizowany, ale drugi powód ważniejszy, że no weszliśmy w mecz, bynajmniej kilku zawodników weszło przestraszonych, mało odważnych, niepewnych siebie, że nogi drżały, nie wiem, może skala obiektu dla kilku młodzieżowców była trudna do sprostania, ciężko na gorąco odpowiedzieć, ale na pewno jeżeli dwóch, trzech zawodników gra gorzej, a dwóch, trzech nie czuje przestrzeni, no to gra się bardzo ciężko i pierwsza połowa była bardzo słaba w naszym wykonaniu, ale ogromny szacunek szczególnie dla bramkarza, dla linii obrony i oczywiście pomocników, którzy wytrwali w tym cierpieniu, wytrwaliśmy w tym 0-0 i mogliśmy w przerwie troszkę się pobudzić. Oczywiście bardzo ciężko jest ze stanu takiego małego miśka zrobić niedźwiedzia, ale myślę, że jak na możliwości zmiany w przerwie, to chłopacy na drugą połowę wyszli już odważniejsi, robiliśmy skoki pressingowe, na pewno w znacznym stopniu, w znacznie większym stopniu niż w pierwszej połowie utrudniliśmy zadanie obrońcom, jeżeli chodzi o rozgrywanie piłki czy wyprowadzanie piłki od swojej bramki i o to też chodziło. No, nie udało się od początku tego zrobić, fajnie, że się udało to w drugiej połowie zrobić. Uważam, że nie byliśmy na pewno zespołem lepszym w dniu dzisiejszym, że to Wigry miały sytuacje bramkowe lepsze, szczególnie w pierwszej połowie, ale momentami w drugiej połowie się odgryźliśmy i bardzo szanujemy ten punkt na bardzo trudnym terenie. Dziękuję.
Dziękujemy, panie trenerze.
Pomysł na to spotkanie, było widać realizację założenie, odbieraliśmy piłkę wysoko, kontrolowaliśmy przebieg spotkania, stwarzaliśmy sytuacje bramkowe, natomiast zabrakło tej kropki nad i, czyli strzelonej bramki. Nie zawsze piłka nożna jest grą sprawiedliwą.
W tym meczu nam zabrała 2 punkty, albo my po prostu nie byliśmy na tyle konkretni w strefie finalizacji, żeby te 2 punkty dodatkowo jeszcze dopisać. Mamy jeden, na pewno ten punkt szanujemy, natomiast myślę, że w tym meczu drużyna pokazała, jaki tkwi w nim potencjał, pokazała, że jest dobrze przygotowana do sezonu i że możemy spokojnie myśleć nad następnymi kolejkami.
Na pewno uważam, że dużo łatwiej na tym szczeblu rozgrywkowym się jest bronić i taką determinacją, zaangażowaniem funkcjonować w obronie. I tutaj myślę, że żaden z zespołów w tej lidze nie ma aż tak klasowych piłkarzy, żeby zdominować takim pozycyjnym przeciwników i nie dać się kontrować. Bo to jedno jest być w posiadaniu piłki i mieć dominację w strefie swojej niskiej i w średniej, a coś zupełnie innego zrobić tą przewagę w bezpieczny sposób i sfinalizować bramką.
Na pewno będziemy już teraz, regenerujemy się, ale już od poniedziałku będziemy się do tego spotkania przygotowywali. Myślę, że poziom tej ligi będzie bardzo zbliżony wszystkich drużyn i tak jak tutaj trener wspomniał, dobra organizacja gry w defensywie może mieć kluczową rolę na zdobywanie kolejnych punktów. My natomiast pracujemy nad swoją grą. Chcemy, żeby nasz model pracy i model gry tej drużyny był widoczny w spotkaniach. Uważam, że dzisiaj wieloma fragmentami nie mieliśmy się czego wstydzić. Wyglądaliśmy nieźle, konstruowaliśmy akcje, strzelaliśmy, stworzyliśmy sytuację, strzelaliśmy na bramkę przeciwnika, zabrakło tylko tej kropki.